To są spotkania kumpli, co przed laty uwierzyli w ziemi czarodziejski kształt. Za marzenia głupie tu się bierze baty. Któż mógł wiedzieć, że tak mały jestem.
Dzień dobry Państwu na kolejnym odcinku Opowieści morskich treści. Jest to odcinek już 37. Mamy lipiec roku 2022. Niestety, mimo że to lato, to tu u nas na wybrzeżu jest zimno, mokro i wietrznie. Ale to jeszcze niewystarczający powód, żeby nam zepsuć humory. Oczywiście staramy się być w dobrym nastroju pomimo nieciekawej pogody. No, można powiedzieć, taka jedyna nasza największa troska to jest jednak sytuacja za naszą wschodnią granicą, która zresztą rzutuje w ogóle na sytuację również w Polsce. Ale niewiele w tej chwili mogę na ten temat zrobić, ale dlatego chciałem Państwu opowiedzieć jakąś taką historię ze statku, trochę powiązaną może nie tyle z Ukrainą, co z wojskowością. Będzie to taki zabawny fragment, ale podkreślę tutaj, że ja jestem ogólnie zwolennikiem, popieram nasze wojsko, jest, można powiedzieć, murem za polskim mundurem. Nie jestem absolutnie jakimś przeciwnikiem czy skłonnym do, powiedzmy, wykpiwania potrzeby obrony czy uzbrojenia się. Jestem raczej tego zwolennikiem, ale sytuacje zabawne się zdarzają. Ten odcinek nazywa się Młodzież Wojskowa, a łączy to się z tym, że pod tym terminem uznawaliśmy takich oficerów, którzy nie kończyli szkoły morskiej, ale przyszli na morze po ukończeniu swojej kariery wojskowej w marynarce wojennej, a ponieważ mieli jakieś dyplomy morskie, to zatrudniali się w polskich liniach oceanicznych i u innych armatorów jako oficerowie, a potem w miarę zdobywania doświadczenia, zdawania następnych egzaminów dochodzili do najwyższych stanowisk. Dlaczego ten termin młodzież wojskowa? Bo mimo wszystko, mimo ich dobrego przygotowania, jednak było troszeczkę trudniej, powiedzmy, z nimi pracować niż z normalnymi absolwentami szkoły morskiej. Wynikało to z tego, że oni nie mieli praktyki na statkach towarowych, a bardzo często byli to też tacy, którzy na emeryturę wojskową przeszli gdzieś z biur lądowych w marynarce wojennej czy coś takiego. Także morskiej praktyki nie mieli za dużo, wystarczająco, żeby ten najniższy dyplom zdobyć. No ale często wśród nich zdarzali się tacy, którzy uważali, że wszystkie rozumy zjedli, wszystko wiedzą lepiej, starali się pouczać i tak dalej. I przypominam sobie tutaj taką historię z drugim oficerem. Właśnie to był też taki jakiś były komandor.
No i on bardzo ubolewał nad tym, że nie jest doceniany tak bardzo jak oficerowie po szkole morskiej. Wydawało mu się, że jest trochę dyskryminowany i on mówił tak: wy panowie po szkole morskiej to macie jakieś takie niesłuszne mniemanie, że wy tu wszystko wiecie, wszystko lepiej, a my jesteśmy takimi samymi dobrymi nawigatorami jak i wy, tylko doszliśmy do tego trochę inną drogą. Ja mówię, no tak, ale po to, żeby zdobyć takie doświadczenie, jakie my mamy, no to potrzeba trochę czasu, musicie się nauczyć. Zresztą powiem panu, że nikt z nas, z oficerów z marynarki handlowej, nie ma aspiracji zostać dowódcą niszczyciela, korwety czy jakiejś tam kanonierki chociażby, bo po prostu to jest zupełnie inny zawód. Nie można powiedzieć, że marynarz to marynarz. To tak jakby pilot paralotni powiedział, że on teraz będzie latał F-35, bo jedno i drugie lata. Nie, nie, to jest zupełnie co innego. I podobnie tutaj. Mówię, musicie zdobyć trochę doświadczenie i na pewno będziecie tacy dobrzy jak inni, tylko trochę wymaga to czasu. A on mi na to, no tak, wie pan, no ale przecież nie mógłby pan zostać dowódcą niszczyciela czy coś, bo to jest duże wymagania, kwalifikacja, doświadczenie, wiedza, to i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, no widzi pan, sam pan mówi, że to nie da rady, ale w drugą stronę jest podobnie. Wy musicie po prostu u nas trochę dłużej popraktykować i się wszystkiego nauczyć i wszystko będzie dobrze. A teraz mówię, bo to było podczas załadunku, mówię, teraz niech pan pilnuje tam separacji. To znaczy nie separacji, ale budowy kanałów wentylacyjnych w ładowni. Mieliśmy wtedy ładunek kawy, który był z jednego portu do jednego portu. Nie było żadnej separacji, nie było innych ładunków. Po prostu najprostsze, co mogło być i jedyny wymóg, który postawiłem oficerom, że dopilnowali kanałów wentylacyjnych, bo bez kanałów, jeśli kawa załadowana w jednym bloku, to ma tendencję do pleśnienia, a kanały po prostu ułatwiają dowiezienie kawy do portu ładunku w dobrym stanie, bez żadnych uszkodzeń. A on na to, no wie pan, bo ja tu byłem cały czas na masowcach i tam węgiel tylko ładowali, to tam nic nie trzeba było robić, tylko węgiel się sam sypał. Ja mówię, no widzi pan, no i takie pana doświadczenie, że nawet głupiej wentylacji pan nie boi się przypilnować. Lepiej niech pan tego pilnuje. No i tam jakoś załadowaliśmy, popłynęliśmy, ale w tym samym rejsie, niewiele później po tej rozmowie, mieliśmy wypadek. Marynarz miał zmiażdżoną nogę, no i trzeba było wejść do portu specjalnie Weszliśmy do portu w Auguście, właściwie nie do portu, tylko stanęliśmy na kotwicy Augusta na Sycylii i on musiał wrócić do domu, ale potrzebna była asysta. No więc pytam załogi, kto by pojechał, kto chce skrócić kontrakt, bo musi jechać jako opiekun tego marynarza z tą uszkodzoną nogą. Nie było chętnych, bo armator zalegał z pensjami. No i co tu robić? Ale ponieważ ja też już miałem dosyć tego armatora i dosyć tych zalegających pensji, myślę sobie, zaryzykuję. No 3 miesiące stracić pensji, no nie byłoby dobrze, no ale zaryzykuję. Tak miałem dosyć tego statku. No i mówię do armatora, dobra, to ja pojadę i jako ten, a poczekam na pensję w domu. Dobrze, ale przecież statek nie może zostać bez kapitana. A ja mówię, a tu się tak składa, że moim pierwszym oficerem, zastępcą jest kapitan, który ze względu na wiek nie mógł znaleźć statku jako kapitan, no to zgodził się tutaj jako chief. A poza tym znam go, bo był 20 lat wcześniej był moim kapitanem, jak ja byłem jeszcze trzecim oficerem i na pewno znakomicie sobie poradzi. O, dobry pomysł, armator mówi, dobra, to jego szybko awansujemy, a statek niech płynie, ty wracaj do domu z tym chorym, a nowego chiefa przyślemy mu do następnego portu. No i tak się stało. Wróciłem do domu, odwiozłem tego marynarza, wszystko w porządku. No i poszedłem do agencji, która mnie zatrudniła na ten statek, a oni pytają, no i kto tam pana zmienił? Wymieniłem kto, nazwisko, a oni no, panie kapitanie, to będzie słodka zemsta na tym armatorze, bo to jest facet, który mało że pił, od tego się zaczęło, że w PLO najpierw go zdegradowaliśmy, a potem wyrzuciliśmy z PLO ze względu na pijaństwo. On nawet chciał tutaj do pana zamustrować i przyszedł do nas, ale myśmy się oczywiście nie zgodzili, ale widocznie trafił do pana przez jakąś inną agencję mustrującą załogi na statki. No <laughs> myślę sobie, to chyba niedobrze, bo teraz armator, jak się dowie, że mu taki numer wyciąłem, czyli zdałem statek pijakowi, to będzie kłopoty z odzyskaniem tej pensji. Na szczęście przyszła z dużym opóźnieniem po paru miesiącach, ale przyszły wszystkie zaległe pobory na konto przyszły. No i, ale jeszcze mówię w tej agencji, że ale jak z piciem? Mówię, przecież on u mnie w ogóle nie pił. No był ze mną 3 miesiące chyba i w ogóle nie pił. Tam nie miałem z nim żadnych kłopotów. A oni mówią, bo on nie miał dostępu do alkoholu, a alkoholik no bał się do pana i iść po prostu prosić o jakiś alkohol z kantyny i na pewno dlatego tak mu się udało, że był cały czas u pana trzeźwy.
No, nie wiem, tak dopiero wtedy zaskoczyłem, że rzeczywiście przez ten cały czas, co byliśmy razem na statku, to nie było okazji kupić sobie alkoholu w porcie, a do mnie widocznie się bał przychodzić. Minęło tam kilka tygodni i spotkałem tego drugiego oficera, tą młodzież wojskową na skwerze Kościuszki w Gdyni. No i on na dzień dobry mówi: panie kapitanie, jak pan mógł nam to zrobić? Ale ja mówię, a co takiego? No zostawił nas pan w rękach pijaka. Ja mówię, pijaka? Mówię, przecież on, raz, że go pamiętam sprzed 20 lat, to w ogóle nie pił, a dwa, że u mnie też wziął tam kiedyś jakąś butelkę, ale znacznie mniej niż pan, a pana nie uważam za pijaka. A ten drugi oficer mówi, no tak, bo on po prostu dawał nam pieniądze, myśmy od pana kupowali whisky, żeby on mógł się napić, bo on sam się krępował przyjść. Ja mówię, no widzi pan, jak to niedobrze jest oszukiwać kapitana. No, na samym panu się to zemściło, bo ja nie wiedziałem, że on tam lubi wypić. A widocznie to, co wziął, to wypił w nocy i do rana był w porządku. No on mówi, a wie pan co, panie kapitanie, co było w tym najgorsze? Ja mówię, co? Bo on, jak zaskoczył, to przez parę dni. Chiefa nie było, więc wszyscy przychodzili do mnie. Kapitan pijany, chiefa nie ma, no to ja jestem najstarszy na statku. A co ja tu biedny z marynarki mogę wiedzieć na temat statków? Ja mówię, no jak to? Przecież pan wszystko wie, tylko pan doszedł inną drogą do tego. A on mówi, no już niech pan mi nie mówi, to tak, może się wtedy myliłem. Jak mi opowiedział, skończyło się w ten sposób, że ten kapitan, który na szczęście jak był trzeźwy, bo to też się mu zdarzało, to wszystko wiedział dobrze, wszystkim wytłumaczył i oni tam jakoś nawigowali, wiedzieli, gdzie mają płynąć, a jak on zaskoczył, no to po prostu statek płynął, oficerowie pozycję robili, no ale jakichś ważniejszych decyzji nie mogli podejmować, no bo nie było kapitana. No ale armator się widocznie zorientował w sprawie tego, bo widocznie może dzwonił i ta łączność była niedobra z podpitym, albo może telegramy jakieś tam przychodziły jakieś nielogiczne. Armator się zorientował i bardzo szybko przysłał nowego kapitana, który przyjechał też z nowym chiefem. No a ten nasz drugi oficer z młodzieży wojskowej przy pierwszej okazji zszedł, tak był wykończony tym niby kapitanowaniem przez krótki okres czasu. Proszę Państwa, historia może zabawna, ale jeszcze raz powtarzam, że Ja absolutnie to jako taki no, zabawny epizod opowiedziałem, ale absolutnie nie jestem przeciwko Wojsku Polskiemu, czy w ogóle wojsko. Uważam, że obrona nas wszystkich, naszego bezpieczeństwa jest priorytetem numer jeden i tego się trzymajmy. Proszę Państwa, to na dzisiaj te parę minut tylko i bardzo dziękuję za wysłuchanie tego odcinka i może za miesiąc się pojawi coś nowego.